Witamy wszystkich zgromadzonych, a w szczególności właścicielki i przyszłą właścicielkę i dyrektorkę firmy Probit, Elżbietę, Magdalenę i Laurę Zawadzkie oraz Izabelę Nowosławską. Pierwszą arcymistrzynię polską.
First Polish women grandmaster.
Annę Byłego wojewodę dolnośląskiego, pasjonata szachów, który jest z nami niemalże od początku naszego festiwalu.
Od początku.
Od początku. Marka Skorusa.
Proszę Państwa, jestem od zawsze związany tutaj z tą organizacją tej imprezy, bo z Wojtkiem w AZS-ie Politechnika od 50 lat, to jest mój mentor, także mogę powiedzieć, że jestem ze szkoły Wojtka i podziwiam, jeśli chodzi o działalność Wojtka, przede wszystkim jego rodzinne sukcesy, czyli polskich Polgarów, ale z drugiej strony rzecz, którą robi szczególnie dla szachów kobiecych i ta ciągłość. Ta ciągłość wymaga podkreślenia i stąd to dzieło się kontynuuje i to jest najważniejsze. Dziękuję.
Zwycięską drużyną w tym roku po dwóch dogrywkach, w drugiej dogrywce zwyciężając 3,5 do 1,5, została reprezentacja Polski.
Zaprosimy teraz zawodniczki pokonane w tym meczu, czyli drużynę Reszty Świata. Najwięcej punktów, 3,5 z 5 partii, zgromadziła Alina Kaszyńska.
A oklaski dla Aleksandry Artemiusa Macia.
Miejsce drugie podzieliły trzy zawodniczki, zdobywając 3 punkty z 5 partii. Wyczytam może alfabetycznie. Irina Bulmaga, Teodora Inias i Jola Zawadzka.
Paweł, może pójdziesz też do zdjęcia.